Od radaru biją z lewej strony.
Yeah, um, <clears throat> we've been playing uh, performances um, which can be described as um, artwork installations, mobile artwork installations on, on the bus, which no doubt you will see in this film. Um, The idea is to, to bring people to the artworks on the bus. We play on the roof. When we arrive somewhere, we set it up so people can walk through the bus and enjoy the artworks simultaneously to enjoying the music that we're playing on the roof. Um, the music is, is my main concern. Um, for the artworks, um, Piotr Lutyński will explain those for you much better than I ever can. Um, on this, on the music front, th this can be described as um, improvised abstract expressionism, um, which is a movement from the fifties in San Francisco that's spread through the world now. And I'm very happy to be, um, to be part of this rendition of that, um, according to the principles of the Dziadobus. Yes, certainly, it has influenced me a lot, yes.
But your improvisation on music.
Yes, but I've always improvised. But there are many different types of improvisation. Um, initially, I, I, I met um, Piotr um, in New York, where he wanted to have a saxophone player. And um, looking at the, the installation and what sort of music that would need, I, I drew inspiration for that from um, other musicians who have already walked on this road, as, as it were. Um, Anthony Braxton would be one of those. Um, Ornette Coleman, for sure.
Ocali, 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 czekamy na sygnał centrali.
Ocali, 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 ocali.
Na bombie. Wiecie panowie, no ja miałem przyjechać tutaj, kurde, jako kucharz, no <laughs> kurde, jak się okazało na bombnie. No i powiem szczerze, całkiem mi się to podoba. Od, od, od trzydziestu lat starałem się być perkusistą, ale, ale jakoś mi to nie wychodziło, natomiast kucharzenie tak. Teraz się rozbiorę, żeby kurde to jakoś ten, no, serce mi spadło, ale to serce dla, bije dla autobusu, tutaj o. I takie query, bo, bo to traktuję jako takie, taką osobistą spowiedź, że człowiek się staje lepszy, jak, jak ma tak, takie serce na dłoni wycięte z arbuza. No i generalnie, słuchajcie, no grałem w epidemii kataru, dali mi całą perkusję, nie wychodziło. Teraz mam jeden bęben, jedną pałeczkę, jakoś idzie. Chłopaki nie narzekają, serca mają na tyle dużo, że nawet to dodatkowe jest zupełnie niepotrzebne. No gdzieś tam jest miłość do tego wszystkiego.
A przyszłość?
Dlatego, a przyszłość, przyszłość, przyszłość jest, przyszłość jest cieniem serca, albo pojedziemy, cholera, ja wiem, gdzie pojedziemy.
Gdzie, gdzie to jedziemy?
No, jak zwykle, no, przed siebie pojedziemy, będziemy się, będziemy się obserwować, będziemy się, będziemy tak, na przykład kupimy sobie taką budkę i będziemy, będzie tam ten, będzie można sobie tam siedzieć i będzie się właśnie serduszko tak odbijało. Ja tam wiele, wiele nie wiem co do gadania, no po prostu jest to, to wydarzenie z pogranicza, z pogranicza wszystkich sztuk.
Adie, każdy mielhala proto adie. Ja hledam szczęści, leta długa, lasku, lasku, si.
Kurwa fix.
My są w zamku Nosferatu.
Marek, gdzie my są?
U V T koło Drakuli.
A.
Ten autobus jest, jest wehikułem, raz, wehikułem bardzo poetyckim i to jest szalenie ważne. On nie zasadza się jedynie w świecie sztuk tak zwanych wizualnych, jak się to dzisiaj mówi, czy sztuk performatywnych. Nie jest też jedynie jeżdżącą estradą czy sceną muzyczną. Nie jest, nie jest też galerią do końca, jak się o tym mówi, chociaż można, można się w tym dopatrywać. Jest, trochę, jest po trosze pracownią, ale przede wszystkim jest pracownią menta- mentalną. Jest to wehikuł, jest to, jest to mentalna pracownia. I to, co jest wspaniałe, że, że tutaj jest dawno jakby nie... Może, może nie, może inaczej by to należało ująć. Jest tutaj bardzo wspaniała rzecz, to znaczy ta kolektywność, to, to koleżeństwo i, i to współdziałanie z innymi, ta zupełna otwartość. Otwartość także na, na sytuacje przygodne i improwizowane. Ale przede wszystkim autobus, gdybym go oceniał, czym on jest, nie szukałbym jego źródeł, bo to łatwo zaszufladkować coś, że to jest kontynuacja albo że coś tak podobnego było, będzie. Może, może są dziesiątki innych autobusów, które też mają pretensje być artystycznymi, ale, ale żaden nie będzie takim, jaki jest autobus Piotra Lutyńskiego. Dlatego, że on jest przede wszystkim wehikułem mentalnym, bardzo poetyckim, nie odnoszącym się do, do, żadnego, do żadnej sztuk bardziej czy mniej. To nie jest ani bardziej muzyczne, ani bardziej plastyczne, ani bardziej wizualne, ani bardziej konceptualne. To po prostu jest poetycki wehikuł, z którym on spełnia swoje marzenia. A przesłanie, jakie się tam rodzi, w tym wędrującym wozie, który jest trochę, gdzieś tam można widzieć archetyp jakiejś budy jarmarcznej, wozu cygańskiego, czegoś, co jest gdzieś tam tęsknotą niepoprzednią, co jest, co jest jakimś świętem. To jest, to jest atmosfera święta i, i w tą stronę bym szukał jakichś tropów czy możliwości postrzegania tego.